Witajcie w serii Minecraft na modach. Musiałem zrobić, e, to znaczy stworzyć nową mapę, ponieważ tamta była e, sama na biomie śnieżnym, a ja nie znoszę śniegu. I dzisiaj zaczniemy budować nasz domek. No to zaczynamy. Będziecie mieli takiego kró- krótkiego timelapsa, jak będę chciał coś powiedzieć, no to będziecie słyszeli wtedy. No to zaczynamy. A właśnie, jeszcze chciałem powiedzieć, e, rzeczy przełożyłem z tamtego, e, z tamtej mapy, ponieważ no, nie chciało mi się zbierać znowu tych samych rzeczy. Okej, zaczynamy.
Oh man. Freestyle Friday number three. Thanks, Regina. I appreciate you letting me use the sample. Back when D Js still could play what they wanted, us little tykes didn't care how hard you stunted. All we wanted was to hear that fresh shit blast, hit pause on the tape deck if it was trash. Mixtapes were tapes, not playlists, and we made them in real time, so makeshift. Wait for the station and grab my tapes. Got my trigger finger ready for the top eight at eight. Now how the fuck is this little guy pants still really high, listening to Let Me Rock by Doctor Dre? Well, I'll tell you, I went and stole my sister's tapes, and they had the tip of sticker, so they cursed away. And Miss Gore and Delores Tucker, please listen up, intentions were good, but man, you still fucked up. You can't touch an art form like ours, and you made little E.
Witam was po krótkiej przerwie. Musiałem poszukać e, drewna. Już znalazłem i zaczynamy dalej kopać. E, budować domek. No to zaczynamy.
That want to spit bars go hard. Yeah, yeah.
The D J was asleep.
I, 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 on the radio, we all wanna be. We all wanna be. We all wanna be. And I wanna be. We all wanna be. We all wanna be. And I wanna be. Yeah, yeah. Yeah, yo, yo, on that jam box, turn that jam up. That's me, motherfucker, so just put your hands up. Toast those jazzers, we are not average. We can make magic, we are young mavericks. We can watch Labyrinth, debate David Bowie, and talk about how the song in the movie is a poem. And this is poetry, and we roll with these punches in minutes and days until it's over. We won't stop until the last breath, and this music keeps us human till death. A four-chord progression so deaf that a tear slips out your eye and you're left breathless, relentless, unkempt, but you feel so free, those words were unsaid. Yeah, emails were unsent, and for three good minutes you ditched that regret, cause you, yeah, yeah, I, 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 on the, yeah, yeah, we all wanna be, we all wanna be, and I wanna be, We all wanna be. We all wanna be. I don't wanna be. We all wanna be.
Okej, no to wygląda tak nasz domek. No nie jest też taki duży, ani ładny za bardzo, ale z, no powiększymy go z czasem. E, no w tym odcinku to już koniec. Mam nadzieję, że był fajny. Piosenki jakieś też fajne leciały. E, w następnym odcinku może pójdziemy na zamek albo statek, ale zobaczymy jeszcze. E, co jeszcze tu powiedzieć? No i bardzo proszę o lajki, naj-, ale najbardziej o subskrypcję, bo mam bardzo mało. I bardzo dziękuję, jak ktoś zasubskrybuje. No i to chyba wszystko. Dziękuję za uwagę, że oglądaliście do końca. Pozdrawiam. amigo kropka p l.